Cześć! Być może nie wiecie, ale ostatnio zdecydowaliśmy się wprowadzić zestaw nowych produktów dla glazurników, które możecie zobaczyć tutaj na regale za mną. Jednym z tych produktów jest nasza nowość, czyli fuga elastyczna. I w dzisiejszym odcinku chciałbym ją Wam pokrótce pokazać. Zapraszam do oglądania. Tworząc naszą zaprawę do spoinowania płytek, zdecydowaliśmy się, żeby była ona szybko wiążąca, na bazie szybko sprawnych cementów. Dzięki temu wykonawca przy dużych formatach płytek i małych spoinach, które są teraz modne, może znacznie szybciej wykończyć powierzchnię. Zaprawa posiada wiele dodatków, które mają za zadanie modyfikować jej właściwości. Jedną z takich kluczowych właściwości jest hydrofobowość. Z jednej strony zapewnia ona o szczelności całego układu, gdyż nie dopuszcza do migracji wody pod płytkę. Z drugiej strony hydrofobowość odpowiada też za obniżenie nasiąkliwości naszej zaprawy, co sprawia, że jest ona znacznie łatwiejsza w myciu i czyszczeniu. Żeby pokazać Wam, jak łatwą w czyszczeniu jest nasza fuga, porównaliśmy ją z trzema innymi fugami konkurencji. Na fugi nanieśliśmy różne rodzaje zabrudzeń, czyli wino, kawę, przyprawę Maggi i ketchup. Spoiny umyliśmy po jednej i po 5 godzinach. Jak zobaczyć mogliście, nasz produkt wypadł znacznie lepiej. Poza wyjątkową funkcjonalnością, którą mogliście zobaczyć, fuga posiada również wysokie parametry wytrzymałościowe. Są to m.in. wytrzymałość na ściskanie i zginanie. Parametry te badamy zarówno po 24 godzinach od nałożenia, jak i po cyklach rozmrażania i zamrażania.
Badania prowadzi się w ten sposób, aby jak najlepiej dostosować fugę do trudnych warunków, w których musi ona pracować na zewnątrz. Innym bardzo ważnym parametrem jest odporność na ścieranie i również w tym przypadku różnica pomiędzy naszą fugą a fugami konkurencji jest zauważalna. Żeby Wam to pokazać, przeprowadziliśmy krótki test porównawczy, gdzie w pełni związane fugi wycieraliśmy na mokro szmatką. Jak możecie zobaczyć, nasza fuga wypadła tutaj znacznie lepiej, gdyż konkurencyjne zaprawy dość wyraźnie się wycierały. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was do spróbowania naszego produktu na własnej budowie.